Nasza sieradzka kolegiata pod wezwaniem Wszystkich Świętych bardzo wypiękniała. Przypuszcza się, że już w jedenastym wieku w tym miejscu istniała drewniana świątynia. Obecny kościół wzniesiono około tysiąc trzysta siedemdziesiątego roku. Wchodzimy do środka, bo trwają tam gruntowne porządki. Szczęść Boże, księże prałacie. Bardzo się cieszymy, że gościmy w najstarszej świątyni w naszym mieście. Proszę powiedzieć, dlaczego takie porządki? Z czym się te porządki wiążą? A stanęliśmy akurat przy pięknym zegarze. Zegar, upływ czasu.
To jest siedziba Wszystkich Świętych. Kościół pod wezwaniem Wszystkich Świętych. A używam terminu siedziba, ponieważ ostatnio jeden z moich parafian, zainspirowany właśnie zbliżającymi się uroczystościami Wszystkich Świętych, nawet napisał bardzo piękny, okolicznościowy wiersz, właśnie wskazując, że ta świątynia to siedziba świętych. Gdybyśmy tak głębiej spojrzeli, jednocześnie też zaczęli głębiej rozumieć specyfikę i mistykę tego szczególnego, świętego dla nas miejsca, to rzeczywiście te tutaj rumoty, te, te tutaj właśnie dochodzące do nas odgłosy wskazują, że planowane jest tutaj po prostu sprzątanie. Dlaczego sprzątanie? Prosta odpowiedź. Zbliża się uroczystość Wszystkich Świętych. To jest...
Sprzątamy cmentarze, to i sprzątamy.
Sprzątamy Kościół. Najpierw sprzątamy Kościół. Tak, sprzątamy Kościół, bo to jest święto tej świątyni. Chcemy to bardzo mocno podkreślić. Jesteśmy dumni, bardzo dumni jesteśmy z tego, że właśnie w uroczystość Wszystkich Świętych tę świątynię również nawiedzi i będzie celebrował Eucharystię pasterz Kościoła Włocławskiego, ksiądz biskup Wiesław Alojzy Mering. Jest to sprzątanie z przyczyn bardzo oczywistych wynikające. Nasza świątynia leży bądź co bądź przy dość ruchliwej uliczce Kolegiacka. Mamy tutaj non-stop prowadzone jakieś prace remontowe, budowlane. No niestety kurz jest mikroskopijny, potrafi się wedrzeć wszędzie. I dlatego też potrzebny jest nam dobry sprzęt, wspaniali ludzie i zaczynamy wielkie odkurzanie. Aby właśnie nie było widać tego czasu, który czasem od czasu do czasu też nas czasowo dotyka, ale tylko dotyka czasowo. Ksiądz prymas Tysiąclecia, który tutaj gościł w naszej świątyni jeszcze za czasów księdza Apolinarego Leśniewskiego, który odwiedzał swego nauczyciela, miał takie bardzo piękne przesłanie. Inni mówią, że czas to pieniądz, a ja mówię, czas to miłość. Czas to miłość i właśnie zbliża się uroczystość Wszystkich Świętych, to to szczególne przypomnienie sobie samym, szczególne przypomnienie tych, których nie przestaliśmy kochać.
I to jest właśnie takie bardzo szczególne i cieszę się, że e, najnowsza telewizja Sieradzka T V zainteresowała się tym miejscem i postanowiła zrobić kilka odsłon e, wskazujących na nasze duchowe e, przygotowania do uroczystości Wszystkich Świętych. Bardzo mnie cieszy to, e, że Państwo zwróciliście uwagę na zegar. Spróbujmy e, zajrzeć e, do jego wnętrza, tak, tutaj może, żeby tylko nie uderzyć mikrofon ani pani profesor. Mamy piękny napis. Rok tysiąc osiemset trzydziesty drugi. Rok tysiąc osiemset trzydziesty drugi. Źródła wskazują, że mamy tylko sześć takich zegarów w świecie, czy w Europie. Natomiast mamy tylko dwa takie zegary w Polsce i jeden z nich jest właśnie w naszej prastarej, czcigodnej kolegiacie po pięknej renowacji w nowej skrzyni, bo tamta się już rozsypała. Ma ten mechanizm wskazuje nam, ta czerwona właśnie tutaj wskazówka wskazuje nam, że jak nieuchronnie zbliżamy się do uroczystości Wszystkich Świętych, do dnia pierwszego listopada. Mechanizm zegarowy typowo przeznaczeniem dla właśnie kościołów. Po raz pierwszy Sieradzka Telewizja Media mogła być aż tak wysoko i to w prastarej kolegiacie. Rzeczywiście mogliśmy się przekonać, jak są konieczne tego rodzaju porządki.
Nigdy w życiu nie przypuszczałabym, dopiero właśnie widząc z tej wysokości widać było, jak, bar- jak konieczne było to sprzątanie i jaka to jest ogromne, jakie to jest ogromne przedsięwzięcie.
Cieszy mnie to, że Sieradzka Telewizja Media no, za waszym pośrednictwem dotrze z wiadomościami, jak tutaj u nas jest, na drugą stronę miasta. Cieszy mnie to, że będzie w ten sposób również obudzona pamięć, a zbliżająca się uroczystość Wszystkich Świętych będzie jeszcze tym szczególnym zaproszeniem, aby przyjść, odwiedzić sędziwą matkę kościołów ziemi sieradzkiej. Ja ogromnie się cieszę, że znaleźli się ludzie bezinteresownie wspierający mnie w tym dziele sprzątania. Pan Robert Racki ze swoim współpracownikiem, panem Krzysztofem, pan Zbyszek i firma pana Pośpiecha. Dzięki właśnie tym ludziom możemy tutaj coś więcej zrobić. I, i tak my tutaj się gospodarzymy.
Pan Konrad Jakubowski był tak miły, że poprowadził nasze przemiłe sieradzanki na wieżę. Jakie są pani, pani refleksje po tej wędrówce na sieradzkiej wieży, po tym pobycie na sieradzkiej wieży?
Pięknie, bardzo dobrze, pięknie na wieży. I tak my se szły pomału, ten pan nas y, y, a, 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 aksekurował, że bardzo miły i prowadził nas, że pięknie my zesz, zaszły i zeszły.
Asekurował.
I dziękujemy bardzo.
Ja tak samo. Bardzo mi się podobało. Piękna panorama.
Jak Pan Bóg i Matka Boska dała mi jakoś szczęśliwie, bo mnie kręgosłup boli, nogi, ale weszłam i zeszłam szczęśliwie.
Teraz będziecie się panie mogły chwalić swoim sąsiadkom, że wy byłyście jako pierwsze na tej y, wieży.
Tak, tak, tak. Proszę panią, ja jestem od urodzenia sieradzanką.
Prze-
Tu byłam chrzczona, tu brałam komunię, tu byłam bierzmowana, tu ślub brałam i tu wszystkie moje dzieci są pochrzczone w mojej parafii.
Ale jeszcze na wieży przez tyle lat nie była.
Ale właśnie, chcia, właśnie chciałam to powiedzieć, że pierwszy raz,
Pierwszy raz w swoim życiu jest na wieży. Patrzcie. Pierwszy raz.
Pierwszy raz.
a mam już osiemdziesiąt lat.
Przepiękna robota, budowlana, e, piękna, piękne schody metalowe, naprawdę coś fantastycznego, wszystkim polecam. Można się tam bardzo ładnie na, naładować, rozmyślać, e, zastanowić się nad wszystkim. Piękne miejsce, jestem pełen uznania.
A z wieży jaka piękna panorama.
Piękna jest.
My stały oglądałyśmy oknami.
No, gdzieśmy Sirę znaleźliśmy, znaleźliśmy.
Piękna.
No, no.
Ten najstarszy sieradzki cmentarz powstał sto dziewięćdziesiąt lat temu w tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku. Śpi na nim snem wiecznym wiele pokoleń sieradzan i mieszkańców ziemi sieradzkiej. Jest on miejscem przemijania, miejscem nadziei, małym rajem pokoju w niespokojnym świecie. W tym szczególnym miejscu zapytaliśmy księdza prałata, poprosiliśmy księdza prałata o to, by wyraził swoje refleksje w tym miejscu z okazji zbliżających się świąt Wszystkich Świętych.
Moje osobiste refleksje po dwudziestu pięciu latach na pracy na ziemi sieradzkiej, po siedmiu latach pracy w parafii Wszystkich Świętych, do której ten cmentarz należy, są na pewno to refleksje, które chwytają też i za serce, które mnie bardzo osobiście wzruszają, kiedy pomyślę chociażby o swoich uczennicach czy uczniach, których katechizowałem, a których Bóg odwołał i spoczywają na tym cmentarzu. Są to wspomnienia ze spotkań, jak i również wspomnienia tych wszystkich spotkanych w czasie tej kapłańskiej drogi tutaj po ziemi sieradzkiej. A zbliżający się Dzień Wszystkich Świętych sprawia, że nasza refleksja, nasza pamięć jeszcze bardziej intensyfikuje się i wydobywa te spotkania, wydobywa radość tych spotkań, wydobywa dobro tych spotkań. A więc pierwsza to refleksja to przede wszystkim ci bohaterowie bezimienni. Proszę zauważyć, że genezą uroczystości Wszystkich Świętych właśnie jest ciasność kalendarza. To właśnie ci, którzy byli czczeni przez żyjących chrześcijan, mam na myśli wszystkich męczenników, którzy nie znaleźli swoich imion i swoich nazwisk w martyrologium rzymskim, czy nie znaleźli chociażby swego zapisu w kanonie rzymskim, tym właśnie oddawano cześć. Papież Grzegorz trzeci w roku siedemset trzydziestym pierwszym przenosi ten dzień z trzynastego maja na dzień pierwszego listopada, ale w dalszym ciągu czci się tylko świętych męczenników. Dopiero papież następny, Grzegorz czwarty, a jest to rok osiemset trzydziesty siódmy, powoduje zarządzeniem, że dzień pierwszego listopada jest dniem nie tylko wspominania wszystkich świętych, męczenników, ale w ogóle wszystkich świętych i błogosławionych. Proszę zauważyć, że ta tradycja została po dzień dzisiejszy. Kalendarze Kościoła są za ciasne. Są za ciasne. I dlatego też w uroczystość Wszystkich Świętych, gromadząc się na naszych cmentarzach, chcemy w pierwszej kolejności czcić, szanować pamięć wszystkich bezimiennych świętych, którzy żyli tutaj wśród nas. Byli mieszkańcami tego prastarego grodu czy ziemi sieradzkiej. Chcemy modlić się z nimi, razem z nimi, wielbić imię naszego Pana. I dlatego też dzień uroczystość Wszystkich Świętych to dzień radosny, dzień zwycięstwa, dzień, w którym celebrujemy niebo. Jeden z poetów powiedział, no niebo jest po to, aby nie było rozstań. Właśnie, my nie przestajemy kochać. Przychodzimy na cmentarze, przynosimy kwiaty. No, czy się przynosi kwiaty zmarłym? Żywym się daje kwiaty, tak. Zapalamy świece, by jeszcze bardziej uświadomić sobie radosny płomień światłości wiekuistej. I celebrujemy pamięć, bo nie przestajemy kochać tych naszych świętych, którzy żyli pośród nas. I dlatego proszę zwrócić uwagę, że Kościół w danym dniu używa pięknej Ewangelii o błogosławionych, o tych szczęśliwych. Czasem będzie to ciężko upracowana matka, nic nie miała, na chleb nie miała, ale robiła wszystko, żeby dzieci dobrze wychować, żeby dzieci nauczyć miłości, przebaczenia, aby dzieci umiały się dzielić z innymi, tak jak chlebem ona dzieliła się za swego życia. To są właśnie ci bezimienni bohaterowie wiary, bezimienni święci i błogosławieni. I właśnie w tym dniu, w uroczystość Wszystkich Świętych, chcemy patrzeć w stronę nieba. Niebo jest po to, aby nie było rozstań.
A co najbardziej księdza niepokoi na cmentarzu?
Pani profesor, akurat znajdujemy się przy grobie, który został okradziony, zdewastowany. Tutaj były piękne metalowe balustrady, złomiarze niestety, ale je wykradli, niszcząc piękny piaskowiec. Mamy cztery tak uszkodzone pomniki w ostatnim czasie. A więc grabieże na cmentarzu. Bieda pewnie powoduje to, że ludzie chcą okradać pomniki, zabierając tak właśnie cenne wyposażenie tej architektury pomnika. Następnie, co mnie bardzo niepokoi, jeżdżący rowerami czy motorynkami tutaj na cmentarzu. Owszem, są zrobione piękne alejki, ale są to alejki spacerowe. Nie powinniśmy jeździć rowerem, bo cmentarz to tak samo jak kościół. Tu powinniśmy zachować szacunek do miejsca. A tak e, Ja rozumiem, że, że pewnie czasem nogi nie pozwalają na to, czy lęk przed rowerem, że ktoś może go skraść. Niebawem tutaj znajdą się specjalne stojaki dla rowerów, gdzie będzie można ten rower porządnie zaparkować. Ale proszę zwrócić uwagę, jak jest wielkie niebezpieczeństwo. Ktoś tutaj jedzie alejką, przecież tak łatwo potknąć się, tak łatwo się przewrócić, uderzyć w pomnik głową i właściwie rozumiemy, jakie mogą być tego konsekwencje. Następnie, co mnie bardzo niepokoi, że wprowadzamy psy na cmentarze. Ja jestem przyjacielem zwierząt, ale czy akurat psy muszą biegać na cmentarzu? Często się zdarza, że również i tutaj zdaje się słyszeć niecenzuralne rozmowy. No, powinniśmy dać w tym miejscu świętość naszego języka, dobroć naszego języka. Następnie to się daje bardzo łatwo zauważyć w czasie nabożeństw, które celebrujemy i w uroczystość Wszystkich Świętych przyrzekamy, że już będziemy organizować e, krótsze nawet homilie, ale proszę, nie żujcie w czasie nabożeństw gumy do żucia. Proszę też nie przychodzić z gumą do żucia i przyjmować komunię świętą. No właśnie, powstrzymajmy się od palenia papierosów. To są właśnie takie te sygnały najbardziej mnie niepokojące, szczęść Boże, najbardziej mnie niepokojące i myślę, że wspólnie kiedy będziemy o tym mówić, ale mówić z miłością, głoście prawdę w miłości. Nie chodzi o to, żeby kogoś poniżać, ale głoście prawdę w miłości, czyli powiedzcie sobie nawzajem, że moglibyśmy akurat tutaj coś na tym odcinku zmienić.
Że w tym miejscu należałoby zachować powagę, ciszę i szacunek.
Tak, tak, właśnie. Dziękuję za to, że mogłem również to o tych swoich troskach, troskach mojego całego zespołu duszpasterskiego powiedzieć. Bardzo dziękuję.
Zostaliśmy zaproszeni przez księdza prałata do niego do domu. Czujemy się wyjątkowo i chciałabym z tej okazji zapytać księdza prałata, jak ksiądz prałat spędza swój wolny czas i czy, czy trochę tego czasu ksiądz posiada.
No właśnie, uroczystość Wszystkich Świętych i ten czas prywatny, bo przecież odprawimy kolejne nabożeństwa, wygłosimy kolejne homilie, spotkamy się z wiernymi w świątyni, na cmentarzu, a potem przyjdzie nam wejść do tego miejsca, w którym się aktualnie teraz znajdujemy i przyjdzie znów zmierzyć się z bardzo osobistymi refleksjami, z bardzo osobistymi myślami, właśnie związanymi z tym dniem. Mogę tutaj zaznaczyć, że mój dom, rodzinny dom, jest już umniejszonym domem, bowiem nie żyje w nim ani mama, ani tato, a więc mam też swój grób rodzinny, grób moich kochanych rodziców, sto pięćdziesiąt kilometrów stąd. Należałoby tam dojechać, ale uroczystość Wszystkich Świętych w tym roku to Uroczystość również dla nas w parafii poświęcenia wieży, obecność księdza biskupa, a potem litania miast o godzinie dwudziestej w Kościele Ducha Świętego, a więc dodatkowe jeszcze takie bodźce, dodatkowe wyzwania, które będą mi towarzyszyć. Niemniej na pewno po powrocie, tak jak w każdym polskim domu, będzie pewnie ta chwila przy kominku. Wtedy najczęściej sięgam po poezję, bo najlepiej nastraja duszę do następnego dnia, do następnych spotkań.
Wiem, że ksiądz kocha poezję Jana Twardowskiego, którego zresztą Jana Twardowskiego ksiądz osobiście znał i myślę, że tutaj może odwołamy się do księdza Jana Twardowskiego.
No właśnie, księdza Jana Twardowskiego znałem osobiście podczas studiów specjalistycznych, nawet dość często go odwiedzałem, wykorzystując jego kapłańską posługę, po prostu spowiadałem się. Dodam, że zawsze zadawał mi taką samą pokutę. No, pewnie grzechy były takie same. Natomiast przygotowałem sobie na spotkanie z Państwem jego bardzo ciekawą refleksję, mianowicie e, ona jest związana z dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Wtedy na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie odbywał się pogrzeb pisarza Jerzego Andrzejewskiego, autora książki Popiół i Diament. Podczas Eucharystii homilię właśnie wtedy wygłosił ksiądz Jan Twardowski. Opowiedział w niej, co go bardzo poruszyło, gdy odwiedził chorego pisarza. Ja pozwolę sobie zacytować ten fragment. Jest rok wiary, a więc tym bardziej ten fragment jest na miejscu, by go jakoś tutaj przywołać, przypomnieć, zacytować. Wielu tego fragmentu po prostu nie zna. Homileta ksiądz Jan Twardowski wspomina. Rozmawialiśmy i nagle niespodziewanie, trochę jakby nie na temat. Andrzejewski wyraził życzenie, żebym mówił na cały głos: wierzę w Boga. Recytowałem. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi. Słuchał chyba nie z pobożnością człowieka nawróconego, ale ze skupioną uwagą kogoś zdumionego każdym słowem znanego mu przecież tekstu. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i żywot wieczny.
Ale ja również pozwolę sobie na osobistą refleksję. Szanowni Państwo, śpieszmy się kochać ludzi. Tak szybko odchodzą.